Dzień dobry wszystkim, witam na moim kanale Tarot Empatii, z tej strony Paweł. Zapraszam Was do rozkładu na październik, już na październik. Bardzo takie jesienne czytanie, więc pomyślałem, że pokażę Wam moje książki. Przy okazji możecie podpatrzeć, jak ktoś jest ciekawy, co czytam. Tak, co czytam, żeby wejść głębiej w temat tarota. Krótkie będzie czytanie, słuchajcie. Tylko 4 karty. Rozkład most, ale myślę, że właśnie chciałem, pomimo tego, że będzie krótkie, tak, to postanowiłem użyć aż 3 talii do niego. Każda będzie dopasowana do konkretnej pozycji. Myślę, że świetnie będą się do tego nadawały. Kapitalnie będą sczytywały te energie, bo są jakby predestynowane właśnie do pewnych konkretnych tematów poprzez swój styl, poprzez swoją tematykę, jakąś taką unikalną perspektywę, którą każda z tych kart, z tych talii przyjmuje. Więc minimalistyczny rozkład, ale myślę, że będzie maksymalistyczny w treści. Oczywiście zanim przejdę, słuchajcie, do rozkładów dla Waszych znaków, bardzo Wam dziękuję za obecność na kanale, za bycie tutaj ze mną. Zapraszam Was oczywiście do zostawiania komentarzy pod filmem. Bardzo chętnie zawsze je czytam i mega mnie motywują, więc możecie dać czadu. <laughs> Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji, te osoby, które jeszcze nie subskrybują kanału, do zalajkowania filmu. A jeśli ktoś jest zainteresowany czytaniem indywidualnym, to jak zamówić takie czytanie, może znaleźć szersze informacje pod filmem, w opisie filmu, może wejść na moją stronę internetową albo po prostu napisać na adres mailowy, który znajduje się w rogu ekranu. I co? I przechodzimy do czytań. Przechodzimy teraz do rozkładu dla lwa. Na początek karta The Mother of Crows, co trzeba przejść. Karta łącząca dwa brzegi, też wskazująca kierunek, w jakim należy zmierzać, by dojść do celu. Może być też traktowana i poniekąd tak ją traktuję i dlatego wybrałem tą talię jako jakiś rodzaj wyzwania. Choć niekoniecznie to musi być wyzwanie, tak? Raczej ważny punkt.
3. Dobra. Teraz dwie karty z Tarota Kruków. Pierwsza mówi o waszej perspektywie, obecnej perspektywie. Stan pierwotny, aktualny punkt widzenia, moment startu, punkt dojścia, perspektywa, jaką nabierzecie, może finał w pewnym sensie nawet dla tego miesiąca, jakiś docelowy punkt. I na końcu ważna karta reprezentująca osobę przechodzącą, tak, przez ten most, przez ten rozkład most. Sposób, w jaki sprawa zostanie rozwiązana, właśnie jest uzależniony od tej karty. Stąd też taka talia, a nie inna. Bardzo akcentująca takie prywatne podejście. Okay, raz, dwa, trzy. I mamy kartę na tej pozycji. Więc dobrze, zobaczmy sobie, przez co trzeba przejść. I zobaczcie, jaka karta drogi. Siódemka, wielki arkan, rydwan. Jak to w tej talii bywa dosyć mroczny, oświetla z jednej strony ją księżyc, tą drogę, a więc jakiś rodzaj niejasności, z drugiej gwiazda, a więc jakaś wizyjność, tak, jakieś poczucie misji. Oczywiście te dwa symbole nie są przypadkowe, one mówią o tej dwoistości rydwanu, o łączeniu w jedną siłę dwóch perspektyw, dwóch mocy, tak, które symbolizują dwa rumaki, tutaj po prostu dwa kruki. To jest karta, która wyzwala wiele mocy, wiele taki uruchamia potencjał do działania przede wszystkim, do tego, aby zmaterializowało się to, co wnoszę w sobie. To jest bardzo ważne, bo że rydwan jest żywiołem wody, a więc ta moc, a więc ta energia, ona jest aktywowana właśnie przez nasze emocje, przez nasze uczucia, jakiś rodzaj takich pierwotnych popędów, bym powiedział. To, co jest związane z emocjonalnością człowieka. To, co buduje wasze emocje, co powoduje, że one was napędzają do takiego, a nie innego działania, będzie tutaj kluczowe. I na to trzeba zwrócić uwagę. Zobaczmy, od czego wychodzicie, jaka jest wasza obecna perspektywa, jaki jest moment startu. No i mamy tą wodę. Tak bardzo Mocno zaakcentowaną, tak? Ósemka kielichów. Ósemka kielichów to jest pewien rodzaj mądrości, zrozumienia, które jakby jest w taki sposób zbudowane w nas samych, że jesteśmy gotowi wyruszyć w dalszą drogę. Tutaj widać, tak? Stoimy, jakby patrząc na tę ilustrację, stoimy za plecami tego kruka i widzimy drogę, przed jaką ona stoi. Znowu jest temat księżyca, a więc jakiejś niejasności, jakiejś zagadkowości, która tu się pojawia, ale mimo to ten kruk jest zdecydowany ruszyć właśnie w tą krainę, w te góry, co jest znowu istotne, bo to mówi o pewnych wyzwaniach, jakie przed nim stoją, o pewnej tajemnicy, która jest w przyszłości. Za plecami natomiast z tyłu za sobą zostawiamy to, co jest jakimś nośnikiem szczęścia, jakimś nośnikiem tego, co jest znane, co jest w pełni uświadomione, co jest nam bliskie, tak? Bo ósemka kielichów mówi o tego rodzaju strukturze emocjonalnej, którą mamy w sobie i którą zostawiamy, od której odchodzimy, tak? Ponieważ mamy w sobie ten impuls. Impuls, o którym mówi rydwan, nie? Chcę iść gdzieś dalej, chcę przejść od tego, co mam, chcę dokonać pewnego rodzaju ekspansji. Co jest ważne dla mnie, to to, że ta ósemka, że jeśli rydwan jest mocną kartą, która pobudza do działania i możecie czuć się właśnie tacy zobligowani nawet, aby coś wreszcie zacząć robić, to ta ósemka kielichów jako wasza aktualna perspektywa raczej uspokaja tą energię. Mówi, wszystko dzieje się w odpowiedni sposób, wszystko dzieje się w odpowiednim czasie. Naprawdę jesteś na to gotowy, naprawdę nosisz w sobie tą mądrość, która jest tutaj symbolizowana, mądrość emocjonalną, która jest symbolizowana przez tą ósemkę kielichów. Zobaczmy, jaką perspektywę nabierzecie. W takim razie, dokąd to wszystko prowadzi? Drugi raz mi się zdarzyło w tych czytaniach taka właśnie powtórka, że ta karta i ta karta to jest to samo. Tutaj jest inny rydwan, inaczej przedstawiony. Tu jest trochę statyczny, nie? Nie czuć tak naprawdę tej presji, tego pędu w tym rydwanie. Natomiast tutaj ewidentnie czuć ten powiew działalności, powiew aktywności, chęć, aby iść dalej. Znowu zobaczcie, mamy księżyc. Bardzo w ogóle się powtarza tak konsekwentnie na tych poszczególnych kartach, co jest dla mnie niezwykle interesujące. Tak jakbyście mieli iść ścieżkami, które są dla was niejasne w jakiś sposób, może niezrozumiałe, ale też bardzo mocno na was oddziałowują, tak? Bo księżyc to jest podświadomość, a więc coś, z czym mocno rezonujemy, do czego nas ciągnie. To jest niezwykle, niezwykle ważne.
Perspektywa, jaką nabierzecie, ten rydwan, jakby on miał tutaj Was mocno zaakcentować i to jest jakby ten rodzaj energii, ten rodzaj aktywności, z którego jak już się wejdzie, to może być trochę trudno się wycofać. To nie musi być negatywne, tak? Bo to może znaczyć o tym, że będziecie mieli w sobie ogromne pokłady siły, ale właśnie tej siły, która została zgromadzona i teraz będziecie mogli ją zużyć do tego, aby iść do przodu, aby zamanifestować swoją ambicję, aby pewne rzeczy działy się tak, jak tego potrzebujecie. Okej, zobaczmy w takim razie czwartą kartę. Tą, która w pewnym sensie reprezentuje Was albo właśnie jakiś styl działania, tak, który będzie potrzebny tutaj, będzie tak domykał te karty. No, zobaczmy, co się tutaj pojawi. Trójka buław, a więc karta optymizmu przede wszystkim. Ja tak widzę tą trójkę buław, że to jest karta optymizmu. Tutaj nie ma już obaw. Z dwójki buław nie ma jakiegoś zatrzymania. Natomiast jest taka pełna świadomość, że moja wizja jest całkowicie ukształtowana, jest kompletna, tak? Jak widzimy tutaj bardzo sprytnie pokazana jako trójka, tak? Jako ta kompletna trójka. Mamy ten obraz, który w jakimś sensie jest symbolem takiej doskonałości i szczęścia. Rodzina. Wszystkie elementy jakby układają się w całość. Natomiast to, co jest w tej karcie i widać na tej ilustracji istotne, to inwestycja w przyszłość. Moim zdaniem tą przyszłość tu symbolizuje dziecko, tak? Ta rodzina powstała po to, aby zaopiekować się tym dzieckiem. I stąd jest to przesłanie, stąd jest też ta pewność, że cokolwiek się nie wydarzy, jakiekolwiek rzeczy nie staną na mojej drodze, ja mam w sobie tą siłę, która płynie z tej ósemki kielichów, z tego mojego przekonania, że wszystko jest we właściwym miejscu, że wszystko jest we właściwym czasie, aby móc przez to przejść, aby móc się z tym skonfrontować, aby mimo to kreować tą rzeczywistość tak, jak ja tego pragnę. Trójka buław jest przede wszystkim kartą patrzenia w przyszłość z optymizmem i takiego działania, takiego rodzaju aktywności, bo to są buławy, a więc ogień, a więc to, co robię, to, na co się decyduję w ostatecznym rozrachunku, dzień za dniem, które przyniesie mi ten mój cel. To, że mamy tutaj tak dużo wody i mamy tą trójkę buław, która właśnie jeszcze dodatkowo jest wzmocniona tą rodzinnością tutaj, zastanawiam mnie, czy to nie dotyczy właśnie czegoś w waszej prywatnej sferze. Tak, żeby czuć się jak w domu, gdziekolwiek nie pójdę, od czegokolwiek nie odejdę i cokolwiek nie zostawię ze sobą, w jakiekolwiek przestrzeniach się nie znajdę, chcę czuć się jak w domu, ten dom nosisz ze sobą. Tak, to jest to przekonanie, to jest ta siła, którą masz w sobie. Dlatego ja myślę, że żeby naprawdę jakby te karty zadziałały dla was, tak, i żeby jakby uruchomiły ten ciąg zdarzeń, który ma nastąpić, Optymistyczny, pełen sukcesu, pełen takiego impetu w działaniu też. To bardzo ważne jest przede wszystkim właśnie, tak myślę, ta wizja, ta konkretna wizja, czego ja chcę, na co się mogę zdecydować w takim poczuciu własnej wartości, ale też szacunku do swojej przeszłości, co pokazuje ósemka kielichów, szacunku też do swoich emocji, bo różne sytuacje mogą Was prowokować różne emocje, może nie zawsze łatwe, ale jeśli podchodzimy do nich ze zrozumieniem, jeśli czujemy, że ja mam w sobie taki bagaż doświadczeń, że potrafię sobie ze wszystkim poradzić, no to te emocje nas nie zatamują, tak, nie zablokują tej naszej energii, jak to mogłoby się zadziać w przypadku rydwanu, albo po prostu też wręcz przeciwnie, tak, nie rozhuśtają nas tego wózka, na którym jedziemy. I jakby nie dostaniemy takiego chaosu. No bo rydwan to jednak jest umiejętność jakby połączenia różnych energii po to, aby mimo tej rozbieżności kroczyć tą wybraną ścieżką, tak? Tą jedną ścieżką, tak? Aby się nie zatrzymywać, ale pędzić do przodu. No i ja myślę, że do tego potrzebne jest zrozumienie siebie, znanie swoich mocnych stron, swoich słabych stron, ale to, co was nakręca, to jest przyszłość. Na tej karcie to widać. Ósemka kielichów to jest znajomość siebie, ale patrzenie przed siebie. Trójka buław potwierdza to tak bardzo, bardzo mocno. Więc wydaje mi się, że na tym potrzebujecie się skupić. Coś jest do ten księżyc, nie? Który tutaj się nie pojawił w kartach tak bezpośrednio, ale tak pod spodem wychodzi, tak? Przez te trzy karty. On ma coś na rzeczy, coś jest niezrozumiałego dla was. Coś jest być może inne niż się wydaje w rzeczywistości. No, to pytanie tak naprawdę, o co chodzi? To jest tak naprawdę pytanie dla was. Czy wy macie taką sferę, czy coś was tak gryzie, może to jest takie niejednoznaczne, może się nad tym zastanawiacie. No możecie mi spróbować opisać to, może macie jakieś spekulacje na ten temat, co to może być. Możecie napisać w komentarzu, bardzo będzie dla mnie interesujące. Jak wy tak naprawdę też ten potrójny księżyc, nie, interpretujecie w tym rozkładzie. No i co? I zostawiam Was teraz z tym rozkładem, tak naprawdę, z tym czytaniem. Dzięki wielkie za obecność tutaj ze mną na kanale. Zapraszam oczywiście do zalajkowania, do subskrypcji, kto tego nie robi. I do usłyszenia kolejnym razem w kolejnych filmach. Pa, pa.